Gdzieś we francuskiej wsi stoi opuszczony zamek. Jak zobaczycie w środku, ktoś dba o niego. Mury rozpadające się zostały pospinane klamrami. Jest w nim czysto. Zostało część wyposażenia. Są tam piękne, kilkusetletnie drzwi. Jednak nie udało mi się dowiedzieć, kto jest właścicielem i kto o to dba. Ale budynek jest wart pokazania. Niestety z tego budynku część materiałów utraciłem, dlatego film nie jest kompletny, ale na końcu z miejsc, z których nie mam filmu, umieściłem zdjęcia pokazujące wnętrza, których nie ma na filmie. Tak więc zapraszam do oglądania. Witam Was serdecznie na kolejnej wyprawie. Teraz przekroczymy te drzwi, obejrzymy, co skrywa ten zamek. Chwilę musiałem porozmawiać tutaj. Najprawdopodobniej byli to okoliczni mieszkańcy. Musiałem się dowiedzieć, czy jest to własność prywatna ten zamek, ale powiedzieli, że sami nie wiedzą, po prostu weszli pozwiedzać, co robię i również ja. Jest to piękny, stary zamek, wart odrestaurowania. Na razie zaczynamy od piwnic. <laughs> Tutaj ciekawa forma winiarni. Takie okrągłe pomieszczenie.
Tu u góry widać były jakieś półki, na których z pewnością leżakowały butelki z winem, które widać do dziś jeszcze tutaj. No, wszystkie puste. Oczywiście, mnie to wcale nie dziwi. Ale bardzo ładnie prezentują się te ściany tutaj. Wszystko z kamienia. Ładnie się to prezentuje naprawdę. Belki stropowe naprawdę grube. Nie to, co w dzisiejszych czasach robią. Tu mamy schody do góry, ale jak widzę, po nich nie wejdę do góry, ale do góry dostaniemy się inną drogą. Jest tu trochę labiryntów, ale mam nadzieję, że uda mi się wejść tutaj wszędzie. Chociaż to muszę wyjść stąd i wyjść chyba innym wejściem, które widziałem także jest otwarte. Chociaż tu jeszcze jest jakieś przejście, może ono będzie do tej drugiej części. Niestety nie. Tu jest kolejna wieżyczka tego zamku. <laughs> To mi bardziej wygląda na jakiś kurnik, gdzie mogły być grzędy, a tam oknem wychodziły sobie kury. Chociaż to tylko takie moje domysły. Ale wyjdziemy stąd i pójdziemy drugim wejściem. Trochę zobaczymy zamek z zewnątrz. Prezentuje się naprawdę dość okazale i jest w bardzo dobrym stanie. Nie wiem, skąd ja takie informacje znalazłem, że jest on już odrestaurowany i jest tutaj zrobiona restauracja i tak dalej. Ale jak widać, jest całkiem pusty, co w sumie mnie i z pewnością Was cieszy, bo możemy sobie go dokładnie obejrzeć. Tutaj wita nas beczułeczka. Z pewnością kiedyś była pełna dobrego trunku. No dzisiaj już nawet nie będę patrzył, ale pewnie jest pusta. Tu kolejna beczka. Wow, tu jest nawet i trochę wyposażenia. To mnie naprawdę już bardzo, bardzo cieszy.
To jest ta wieżyczka, pod którą... Uj, słyszycie to? <laughs> Nie chciałbym się zapaść. A podłoga nie jest stabilna. Ale drzwi naprawdę też robią wrażenie. Widać, że mają już kilkaset lat. Przeżarte przez korniki. To jest piękno w takich rzeczach. Nie meble czy drzwi ze sklejki, z papieru. O, tutaj chyba, tak, na pewno pomieszczenie kuchenne. Wow! Zobaczcie. To chyba kiedyś garki się stawiało na tym. Na dole się paliło. O, jakaś ciekawostka w postaci gazety. Chociaż na pewno jak zamek był wybudowany, nie było gazet. Ale ja ostatnio pobijam rekordy. Ale nie, tu widzę. Tu widzę, że... <laughs> 7-4 rok. Czyli jest to mój rocznik. Ale tu naprawdę piękna jest ta kuchenka. Półki jeszcze też stare, chociaż nie są kilkusetletnie. Tu mamy kran. No, ciekawe, sprawdzę z ciekawości. Może mnie zaskoczy, nie? Nie ma tu wody. A tutaj mamy raz, że kominek, a tutaj zobaczcie te drzwi. Tu był piec, w którym z pewnością był pieczony chleb. Kurde, jaka klasa, żeby to tylko nie walło. Nie, te drzwi się nawet trzymają dość stabilnie. Ha. Piękna sprawa, taki piec na chleb, ale drzwi są naprawdę ciężkie, małe, a jakie ciężkie. Tutaj osmolony komin. No i taka niegdysiejsza koza. Ale chociaż po zdobieniach widać, że też nie jest to jakiś nowy styl tej kozy. To chyba było na jakieś światło, nie świece, ale takie... No i znowu brakuje mi słowa. No, chyba można to nazwać pochodniami.
Te drzwi też widać wiekowe, choć po tych cegłach na ścianie widać, że ta ściana była najprawdopodobniej dostawiana później. Ale ta kuchenka <laughs> węglowa jest klasa. To pomieszczenie, nie wiem, być może po belkach widać, być może się paliło. Tutaj widzimy pomiędzy tymi belkami wzmocnienia. Być może ściany rozchodziły się na boki i w ten sposób zostało to wzmocnione. Bardzo pomysłowo. Tu kolejne drzwi, które pamiętają dobre czasy tego zamku. Kurczę, jest tu dużo takich artefaktów. No spójrzcie na te drzwi. No przecież bajeczka. Wow. Naprawdę klasa. Ja jeszcze wrócę tutaj przy wejściu, bo nie byłem w tym pomieszczeniu. Chcę jakoś po kolei je zwiedzać, żeby nie zapomnieć o żadnym. O kurczę, ale tu jest klasa. Zobaczcie, kolejny kominek. Na ścianach jedynie zostało drewno, ale ja już sobie wyobrażam, jakie tu były ozdoby. No bajeczka jest naprawdę. Tu widzimy kolejne wzmocnienie ścian tego zamku. Naprawdę stabilne. Nawet sam wieszak widać, że jest wiekowy. Tutaj nie wiem, czy to była kanka na mleko, czy na coś innego, ale też ma swoje lata. Tu widzę jeszcze jakieś pomieszczenie, jakaś spiżarenka. Aha, na dole jest to pomieszczenie, w której były butelki do wina. Mam nadzieję, że tam widzicie. I tu wyżej mamy, można powiedzieć, bliźniacze pomieszczenie. I tu widzimy, jak wyglądały te półki. Z pewnością na dole też były w ten sposób zrobione półki. Tu nie wiem, do czego ten łańcuch służył. Ale z pewnością tak samo tutaj były poustawiane butelki z winem lub być może inne spożywcze rzeczy. Podłoga widać jest odnowiona. Ściany chyba się zapadały, bo są na dole podstawione takie podpórki.
I widzicie tutaj podłoga tam się zapada. Nie czujecie tego, co ja czuję, że jest ona bardzo, bardzo nierówna. O, tu są te schody, którymi chciałem wchodzić tam z dołu. Ale tu jest naprawdę piękny klimat, przepiękny. Ho, ho, ho. Gazeta, czy również mój rocznik? 82 rok. To nie wiem, skąd taki rocznik się tu znalazł. Tutaj zobaczcie, muszę trochę się powspinać, bo schody nie wszystkie są w dobrym stanie, ale tu wyżej być może mnie utrzymają. No i weszliśmy do pomieszczenia, które jest puste, ale <laughs> po tym drzewie, po tych hakach wbitych, podłodze i ścianach czuć naprawdę klimat, jaki tu był pół setki lat temu. Naprawdę robi ogromne wrażenie, mimo że nie ma tutaj mebli ani jakiegoś mega wyposażenia, to robi ten zamek naprawdę wrażenie. Zobaczcie te schody, widać, że nie są to nowe schody. One chyba nawet te zaokrąglenia tutaj to są po prostu wyrobione od chodzenia. Jak przez setki lat wiele ludzi wchodziło tędy, to po prostu te schody zrobiły się takie półokrągłe. Aha, i znowu jesteśmy tutaj w holu wejściowym, że tak powiem. To wejdźmy teraz może tutaj. No tu widzimy już jakieś rusztowanie podtrzymujące. Aha, to już mniej więcej wiem. Fuu. Tu były schody i tu z pewnością było piętro. Tutaj zobaczcie, ja zaraz zobaczę, czy to są tapety. Chociaż nie, to jest namalowane na ścianie. Ale jakże ładne ozdoby tutaj były na tym piętrze wyżej. To jest po prostu tynk i na nim jest to namalowane. Tu widzimy, strop był do tego kolejnego piętra, a tutaj ogromny komin. No można powiedzieć kominek, ale to już był naprawdę kawał komina. I u góry kolejne wzmocnienia. Dobrze, że ktoś zajął się tym zamkiem i dlatego jest on w tak dobrym stanie. Tutaj mamy jakąś starą patelnię. No chyba to była patelnia.
Tu widzimy zamurowane drzwi, jedne z drzwi wejściowych. Tutaj piękna okiennica. Też nie jest z tego czasu. Wow. Że człowiek potrafi się zachwycać jakimś starym kawałkiem drewna, ale naprawdę robi on mega wrażenie. No nic, idziemy dalej, zobaczymy, gdzie te okno nas wyprowadziło. A zobaczcie, jak pospinane są te mury, żeby się nie rozpadło. Naprawdę duże brawa dla osoby bądź firmy, która się tym zajęła. Odwaliliście, panowie, kawał dobrej roboty. No tutaj, co tu mogło być? No tutaj kuchenka bardziej nowoczesna. Ciężko, ciężko powiedzieć, co tutaj mogło się znajdować. Po nowoczesnej kuchence nie będę nic gadywał. A tutaj mamy studnię. Aha. Tu była studnia. A co mogło znajdować się w pomieszczeniu, w którym była studnia? Ciężko zgadnąć. Jezu, to drzewo wszystkie naprawdę stare. Zobaczcie, jak belka troszeczkę, nie wiem, czy przez korniki została nadgryziona i zostały popodkładane kawałki innego drewna, żeby ta podłoga u góry się nie zapadła. Tutaj chyba, tak, na pewno tutaj były jakieś figurki ozdobne, bo widzimy na tej części jeszcze stopy. Zobaczę, co na drugiej znajdę. Tak, to jest dalsza część tej figurki. Tu widzimy dłonie. Reszty niestety nie widzę.